A mi rozerwano, ja miałem trzy takie rejony fajne, ogrodnictwo, gdzie mieszkałem dziesięć lat.
Mariusz Marchewka kalkuluje, zastanawia się, z kim przyjdzie mu walczyć o głosy zielonogórzan w marcowych wyborach.
Urbaniaka, Piastowskie Słoneczne.
Tak, Piastowskie, no, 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 no. No, no to to.
No za, to w zeszłych wyborach też startował.
Marchewka w poprzedniej kadencji zaliczył udany debiut w ratuszu. To zaprocentowało w zbliżających się wyborach. Powalczy o mandat z wysokiego drugiego miejsca na liście Platformy.
No wójta to słyszałem. Na pewno dziś można mówić, że znalazłem się wśród liderów Platformy Obywatelskiej, którzy na osiedlu Zastalowskim, Chynowie i Pomorskim mają pociągnąć te listy do zwycięstwa.
Nazwiska liderów list P O w pięciu okręgach podała Gazeta Wyborcza. Okręg numer jeden, obejmujący między innymi Zacisze, Leśne, Malarzy, Zastalowskie, to na pierwszym miejscu Bogusław Pabierowski, radny ostatniej kadencji, drugi jest Mirosław Gancarz, członek dawnego kabaretu Potem. Okręg numer dwa, obejmujący osiedla Piastowskie, Przyjaźni i Słoneczne, to jedynka. Adam Urbaniak, radny, prawnik i szef Rady Miejskiej. Na drugiej pozycji Robert Sapa, były radny, lekarz, niegdyś lider Porozumienia Zielonogórskiego. Okręg numer trzy, obejmujący Jędrzychów i wszystkie wsie byłej gminy Zielona Góra, to na pierwszym miejscu Marek Kamiński, radny, historyk i szef marszałkowskiego Efezu. Drugi jest Mariusz Rosik, leśniczy ze Starego Kisielina, były radny gminy. Okręg numer cztery to osiedle Pomorskie, Śląskie, Strumykowa i Chynów. Tu na pierwszym miejscu Krzysztof Machalica, radny ostatniej kadencji, kierownik cmentarza. Drugi jest Mariusz Marchewka, radny ostatniej kadencji. Okręg numer pięć, obejmujący Śródmieście, osiedle Słowackiego i osiedle Braniborskie, to Mirosław Bukiewicz, radny ostatniej kadencji, oraz Marcin Białek, sekretarz lubuskiej P O.
Oprócz PiSu. <laughs> Wszystkie inne
Wśród tych nazwisk, co może dziwić i z pewnością w pierwszej chwili wywołało zaskoczenie, brakuje radnej dwóch ostatnich kadencji, Aleksandry Mrozek.
Nie jestem tym zaskoczona, bo przecież tam troszeczkę iskrzyło w ostatnim okresie.
Trzeba pamiętać, że listy rejestrujemy mniej więcej w połowie lutego, także czasy na rozmowę jeszcze jest, choć faktycznie w tym pierwotnym kształcie nazwisko Aleksandry Mrozek się nie znalazło.
Była radna wczoraj bardzo oszczędnie komentowała kształt list Platformy w wyborach do Rady Miasta. Również bez większych emocji reagowała na pytanie o zmianę barw politycznych.
Mam jakiś bagaż doświadczeń, duży w sobie potencjał, sporo energii, takie pozytywne nastawienie i, i myślę, że tak będę rozpoczynać kampanię wyborczą do Rady Miasta, a z którego komitetu, z jakiej listy, no to najbliższe dni pokażą.
Dziś radna Aleksandra Mrozek przerywa milczenie, już wie, że do ratusza nie wystartuje z listy Platformy Obywatelskiej. Jak sama podkreśla, weźmie udział w walce o mandat radnej, ale nie zdradza, z jakiego komitetu czy ugrupowania. Rozmowy trwają.
Nie będzie to Platforma Obywatelska. Dziś mówię jasno i czytelnie.
A może pani powiedzieć, kto to będzie, czy tych, tych zapytań może takich, czy propozycji jest dużo więcej?
Panie redaktorze, jestem w trakcie spotykania się na przysłowiową kaweczkę i, i nie w jednym miejscu. W związku z tym potrzebuję jeszcze troszeczkę czasu na podjęcie tej ostatecznej decyzji, takiej, żeby była wyważoną decyzją, nie działaniem pod wpływem jakichkolwiek emocji.
Aleksandra Mrozek będzie gościem dzisiejszego programu Powiększenie, premiera zaraz po wiadomościach sportowych.
Na pewnym spotkaniu dzisiaj też, gdzie, gdzie wiem, że